Witajcie na kolejnym z filmików. Dzisiaj znów odwiedziłem swoją miejscówkę. Będę dzisiaj doszczelniał ściany. Dorobię być może jeszcze dodatkową ściankę. Jest ładny dzionek, jakieś -1. Prawdopodobnie przerobię troszeczkę całość, zrobię jeszcze dodatkowe ściany, uszczelnię to trawami, zjem coś, odpocznę. Dzień relaksu. Być może za jakiś czas pokażę Wam efekt finalny. Mam nadzieję, że ładnie to wyjdzie. A jak na razie kończę. Chwilę odpocznę, bo dopiero co przyszedłem. Zabiorę się za pracę. Przy okazji przetestuję piłkę, którą wczoraj kupiłem. Oczywiście w Lidlu. Zobaczymy, jak będzie szła praca. Do zobaczenia. Postanowiłem zacząć robić ściany od nowa. Właściwie nie od nowa, ale z gliny. Uszczelnić je wszystkie gliną. Wyjdzie to, chodzi to jak na razie w ten sposób. Wydaje się, że da to dość dobre uszczelnienie. Zajmie to na pewno długo, dużo czasu, ale idzie szybko i mam nadzieję, że sprawnie pójdzie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że się sprawdzi. Będę miał możliwość przerobienia obozu w takim wypadku. Dorobienia sobie ścian, jakkolwiek będę chciał. Na razie się sprawdza. Tego typu operacje mam możliwość dzięki dzikom, które tutaj wykopały w poszukiwaniu jedzenia taki oto wyrw, dziurkę. Używam kija do pozyskiwania. Materiału mam multum. Wykorzystam glinę i trawę. Wszystko to wymieszam. Zrobię ładne ściany. Zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądało.
Do przenoszenia używam tej oto folii. Sprawnie to idzie. Zabieram się dalej za robotę. Pokażę Wam później efekty. Ścianka zaczyna nabierać wyglądu. Zaczynam ją uszczelniać. Wygląda to w ten sposób. Jeszcze sporo pracy przede mną, ale efekty już widać. Całkiem nieźle to wygląda. Zajdzie mi się na pewno sporo, nim uszczelnię całość. No ale miejmy nadzieję, że uda się to zrobić w miarę sprawnie. Wygląda to w ten sposób. <coughs> Od środka wygląda to tak. No ale to całkiem satysfakcjonujący efekt. Myślę, że będzie to obiecujące i perspektywistyczne na przyszłe projekty. Ta trawa wymieszana z tą gliną. Jest to czasochłonne, nie mam niestety łopaty. No ale jakoś tam sobie radę. Mam nadzieję, że w miarę sprawnie mi to pójdzie. To, co zrobiłem już, nie zajęło więcej niż godzina czasu, odkąd tu jestem. Tak więc nie jest źle. Zabieram się za chwilę dalej za pracę. Tylko jeszcze napiję się, zrobię sobie herbatę. Zaczyna mi być lekko chłodnawo. I zobaczymy, jak to tam dalej wyjdzie. Do wiązania tej gliny wraz z błotkiem używam takich oto traw, jak widzicie tutaj. No i trzyma się. No jest to sprawdzona konstrukcja przez setki lat.
Zobaczymy, jak co tam dalej wyjdzie. Na razie kończę. Zrobię herbatę i zabieram się dalej. W międzyczasie zmieniłem trochę koncepcję. Mianowicie palę ognisko zamiast szwedzkiej pochodni. Stwierdziłem, że tak szybciej po prostu się wszystko mi ugotuje. Zobaczcie, jaki mamy piękny dzień. Słońce świeci. Obóz wygląda w ten sposób. Na chwilę obecną. Tak wygląda ścianka na razie. Będę ją rozbudowywał. Jak zjem, wypiję herbatę. Właściwie to już mogę wodę wstawić. Dobra, zabieram się za gotowanie wody. Herbatkę. Trzeba będzie podsysać żar, ponieważ jest dość wilgotno. Piłka z Lidla robi robotę. To, co widzicie tutaj, jest to drzewo ścięte właśnie lidlówką.
Pokażę Wam później, jak ona tnie. Zobaczycie co i jak. Drzewo jest grube, ale swobodnie sobie piłką można poradzić. Co i jak. Dobra. Kończę. Przygotuję coś do jedzenia. Piję się herbaty. Zbieram się dalej za pracę. Jak widzicie, grill na całego. Dzisiaj specjalnością będą hot dogi. Temperatura sprzyja. Myślę, że za jakieś 5 minut można będzie jeść. Dorzucę zaraz do ognia, żeby to się szybciej upichciło, bo widzę, że leciutko zaczyna przygasać. A później zabiorę się dalej za pracę.
Postanowiłem troszeczkę zmienić koncepcję, uszczelnić go tymi trawami, których jest tutaj multum. Zaraz zobaczcie, jak idzie robota. Biorę taką wiąchę trawy i uszczelniam. Idzie to sprawnie, ponieważ mam tutaj mnóstwo materiału, który mogę wykorzystać. Na koniec dorzucę jeszcze glinę. Wygląda to bardzo fajnie, szczelnie i praca idzie szybko. Później obrzucę to gliną, wszystko zarośnie i będzie świetny szałasik. Na razie kończę, szkoda mi dnia. Zabieram się dalej za pracę. Dobra, po kilku modernizacjach szałas naprawdę nabrał na wyglądzie. Wszystkie ściany są <coughs> uszczelnione, jak widać, gliną, trawami. Jest naprawdę szczelnie. Doszła mi nowa koncepcja, którą prawdopodobnie zrealizuję. Zobaczcie, jak to wygląda. Moim zdaniem rewelacyjnie. Gruba warstwa traw zmieszana z gliną. Jest naprawdę czuć, wchodzi się do środka, czuć komfort. Tutaj jeszcze dokończę. Dorzucę traw. Tak samo na dach dorzucę. Wyszło moim zdaniem świetnie. Będę działał dalej. Jeszcze mam trochę czasu. Zaraz pokażę wam, jak wygląda to w środku.
Oj, ciężko się tu dostać. Patrzcie. Od razu czuć komfort termiczny po wejściu do środka. Łóżko jest bardzo komfortowo zrobione. Gdzieniegdzie tam jeszcze trzeba będzie doszczelnić ściany, ale na pewno nie będzie już wiało. Tutaj, gdzie wisi plecak, zrobię jeszcze ściankę, która będzie generalnie tutaj zakrywała wejście. Wejście zrobię w kształcie tunelu po obydwu stronach tutaj, tak gdzie jest ognisko mniej więcej do tego miejsca, tak żeby nie zawiewało nic. Później będę kombinował <coughs> co dalej. Czuć ogromną różnicę po wyjściu na zewnątrz i tym, co teraz tutaj się dzieje w środku. W ogóle nie czuć wiatru, nic nie zawiewa. Jest to naprawdę udany projekt. Zaczyna mi się coraz bardziej podobać. Zobaczymy, co dalej z tego wyjdzie. Na razie kończę. Zrobię jeszcze herbatę. Na dzisiaj chyba już starczy. Nie wpadłem niestety wcześniej na ten pomysł. <coughs> Niestety z tymi trawami. A było to głupie, że nie pomyślałem.
Pokażę Wam jeszcze dach, jak wygląda. Dach jest tylko, powiedzmy, zamaskowany estetycznie, jeżeli można to tak nazwać. Po prostu ze względu na to, żeby nie rzucał się szałas w oczy. Obuduję tutaj całość sobie, żeby niepowołani goście tutaj mi się nie władowywali. A na chwilę obecną wygląda to w taki sposób. Teraz herbata. Mam jeszcze z godzinę do zmroku. Jeszcze herbaty się napiję. Dorobię ściankę. Niekoniecznie ją dzisiaj skończę. No ale spróbuję tam ogarnąć jak najwięcej. I to będzie na tyle na dzisiaj. To ostatnie chwile w tym obozie dzisiaj. Już się mocno zaczęło ściemniać. Zobaczcie. Mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze widać. Jeszcze dzisiaj postanowiłem dorobić tą ściankę, która będzie odchodziła od tamtej. Tutaj jeszcze zrobię ściankę, albo tutaj, o, tutaj w tym miejscu będzie to ścianka, <coughs> która będzie prowadziła do wejścia. Tutaj ścianka, a wejście będzie od tamtej strony. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie szałas wygląda w ten sposób. Jest w nim cieplutko, przyjemnie. Cóż, ja za chwilę będę się zbierał do domu, tylko trochę się ogarnę z tego syfu, który mam na sobie. Dzięki za oglądanie. Następny odcinek za jakiś czas. Mam nadzieję, z już skończonym obozem. Całkiem. Na razie wygląda to tak, bardzo obiecująco, fajnie.
Tyle no. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem.